Cześć, ja nazywam się Łukasz, a to jest cykl poradników dotyczących wykorzystania GitHub Actions w projektach embedded. W tej części skupimy się na tym, by zakończyć pracę nad naszym pipelinem CI dla projektów embedded. Przejdźmy więc od razu do joba uruchamiającego CppChecka. W przypadku narzędzia CppCheck długo zastanawiałem się, jakiego actiona wybrać, ponieważ żaden z dostępnych w tamtej chwili actionów nie oferował wprost weryfikacji kodu, a jedynie generował raport lub adnotację w GitHub Actions. Oznaczało to, że actiony te kończyły swoją pracę powodzeniem w momencie, gdy udało się wygenerować raport czy adnotację, a wynik pracy joba nie był zależny od tego, czy znaleziono jakieś błędy czy nie. Zacząłem więc od tego, że wybrałem actiona CppCheck Annotation Action. Czemu akurat ten? Po pierwsze, pozwala on przypisać dowolne poziomy adnotacji dla standardowych i niestandardowych checków. Po drugie, action tak naprawdę generuje plik JSON dla innego actiona, który prezentuje później wyniki analizy w formie adnotacji w GitHub Actions. To z kolei, pomijając ciekawą formę raportowania, potencjalnie upraszcza całego actiona i czyni go lepszym kandydatem do ewentualnej przeróbki pod kątem własnych potrzeb. Po trzecie, po zapoznaniu się z jego wewnętrzną budową, wydawało się, że kilka kosmetycznych zmian pomoże dodać brakującą funkcjonalność. No i w momencie kręcenia tego poradnika zaproponowane zmiany zostały już zaakceptowane przez autora actiona i dodane do gałęzi głównej. Zmiany te nie zostały jednak jeszcze zwolnione w najnowszej wersji, dlatego używając actiona będę wywoływać go z gałęzi main, a nie poprzez podanie konkretnej zwolnionej wersji. Zacznijmy jednak od tego, jak wyglądają w tym projekcie targety dla CppChecka uruchamiane na maszynie lokalnej. Pierwszy target uruchamia analizę dla folderu source. W ramach tej analizy uruchamiamy wszystkie checki, weryfikujemy kod w odniesieniu do standardu C99, wyłączamy z analizy error ID, missing include system i missing include dla całego folderu source. Wyłączamy też z analizy error ID unused function dla plików Modbus Slave i Modbus Master, co w kontekście testowania plików biblioteki, a nie konfiguracji projektu z tą biblioteką, jest tutaj uzasadnione. Drugi target to weryfikacja zbudowanej konkretnej konfiguracji w oparciu o wygenerowaną bazę kompilacji. Ale na razie skupmy się na pierwszym targecie. Zobaczmy więc, jakie opcje daje nam Action i co możemy zrobić w ramach analizy folderu source, by po pierwsze wygenerować listę potencjalnych problemów jako adnotację, a następnie doprowadzić do sytuacji, w której znalezienie błędu spowoduje sfailowanie joba. Idąc więc po kolei, ustawmy niezbędne parametry i przenieśmy konfigurację zdefiniowaną na maszynie lokalnej. Zacznijmy więc od zdefiniowania stepa i wywołania naszego actiona z gałęzi main.
Parametr JSON Result File pozostawmy na wartości domyślnej. Tutaj mała dygresja. Ogólnie każdy parametr, który ma być przekazany z wartością domyślną, po prostu nie musi być wyspecyfikowany. Idąc dalej, parametr enable również pozostawiamy na wartości domyślnej. Log level ustawmy na verbose. STD w naszym przypadku to C99. Parametr platform możemy pozostawić na wartości domyślnej, a dla parametru suppress zgodnie z dokumentacją Actiona przekażmy wszystkie suppressy z konfiguracji lokalnej wyjustowane po przecinku bez żadnej spacji czy entera. Additional args pozostawmy na wartości domyślnej. Oczywiście dla parametru source musimy przekazać lokalizację naszego folderu src. Kolejne cztery parametry odnoszą się już do zaraportowania znalezionych problemów jako adnotacje w GitHub Actions. Jak w dużym skrócie korzystać z tych parametrów? Zacznijmy od tego, że niewyspecyfikowanie ich spowoduje, że Error ID Information będzie raportowany jako information, warning jako warning, error jako error, a wszystkie pozostałe Error ID niewyspecyfikowane w poprzednich trzech grupach będą zaraportowane jako warningi. Tutaj kolejna dygresja. Listę wszystkich ID errorów w formacie XML możemy wygenerować w konsoli, korzystając z flagi errorList. Możemy też zapisać ją do pliku, dodając na końcu odpowiedni parametr, na przykład. Wracając jednak do naszego actiona. Jeśli z jakiegoś powodu chcemy rozszerzyć którąkolwiek z grup adnotacji o jakikolwiek error ID CppChecka, to musimy pamiętać o kilku kwestiach. Po pierwsze, jeśli chcemy wyspecyfikować jakikolwiek parametr, na przykład annotation notices, i dodać do niego raportowanie jakiegoś error ID, na przykład unused function, to musimy pamiętać, by jako wartość parametru poza unused function przekazać również information. W przeciwnym razie wszystkie error ID information będą zaraportowane w adnotacjach zgodnie z ustawieniami parametru annotation level default. Innymi słowy, wyspecyfikowanie parametru annotation notices spowoduje, że jego wartości domyślne zostają nadpisane. Tak więc tylko podane wartości dla tego parametru będą zaraportowane w formie odnoszącej się do tego parametru. Po drugie, jeśli dla przykładu chcemy, by information w adnotacjach były zaraportowane jako warningi, to podobnie jak wcześniej, poza przekazaniem do parametru annotation warnings wartości information, musimy pamiętać również o wartości warning. Dodatkowo jednak musimy też wyspecyfikować pustą wartość dla parametru annotation notices, bo w przeciwnym razie zadziałają domyślne ustawienia actiona dla tego parametru.
Kierując się teraz tymi wytycznymi, które wynikają głównie z tego, jak został napisany kod Actiona, możemy dostosować adnotację do naszych potrzeb. W naszym pipeline CI pozostaniemy przy ustawieniach domyślnych, jednak warto mieć te możliwości na uwadze, zwłaszcza że potrzeba zmian tych parametrów będzie najprawdopodobniej wynikać z założeń dla projektu. Skopiujmy jeszcze z dokumentacji Actiona step odpowiedzialny za wyświetlanie adnotacji, a następnie uruchommy workflow i sprawdźmy, jaki będzie wynik. Tutaj, choć na pierwszy rzut oka wydawało się, że wszystko jest w porządku, ponieważ otrzymaliśmy wynik adnotacji Results of CppCheck, to jednak w jobie Run CppCheck brakowało zdefiniowanych kroków. Szybko okazało się, że stworzone przed chwilą stepy zostały zdefiniowane w złym jobie, to jest w Check Code Complexity. Poprawmy więc ten błąd i uruchommy workflow ponownie. No i okazuje się, że jest jakiś problem. W sumie informacje na temat tego problemu są zawarte w dokumentacji Actiona, ale żeby już niepotrzebnie nie przedłużać, możemy rozwiązać to w następujący sposób. Przechodzimy do ustawień repozytorium, następnie do zakładki Actions General i ustawiamy Workflow Permissions na Read and Write. Sprawdźmy, czy wprowadzone zmiany rozwiązały problem. OK, wygląda, że job działa i nie zgłasza błędów. Wprowadźmy teraz do kodu jakiś błąd, który powinien zostać wykryty przez CppChecka i uruchommy joba raz jeszcze. Tym razem adnotacje wygenerowane na podstawie outputu CppChecka zaraportowały błąd, ale job zakończył się wynikiem pozytywnym. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że celem tego actiona jest uruchomienie CppChecka i wygenerowanie raportu, a nie dokonanie analizy i zwrócenie jej wyniku. Tak więc wynik stepa informuje nas o tym, czy udało się wygenerować raport, a nie czy w analizie nie wykryto błędów. Z kolei następny step, korzystając z Annotation Action, również tylko prezentuje wyniki na podstawie zawartości przekazanego pliku JSON. Action ten po prostu nie posiada funkcjonalności, która umożliwi sfailowanie joba, jeśli w prezentowanych danych będzie jakiś error. Podobnie zresztą jak poprzednio, jego zadaniem jest zaprezentowanie danych, a nie ich analiza. Jak więc możemy to rozwiązać? Niestety tutaj, by action zadziałał tak, jak sobie tego życzyłem, musiałem wprowadzić pewne poprawki w jego kodzie. W wersji actiona, którą zaproponowałem, mamy dodatkowy parametr Action Fail Level.
Musimy do tego parametru przekazać po przecinku rodzaje adnotacji, które mają spowodować zaraportowanie faila stepa, w którym go uruchamiamy. Domyślnie parametr ustawiony jest na pustą wartość, co spowoduje, że uruchomienie actiona CppCheck Annotation Action zadziała jak jego pierwowzór. Dodając z kolei wartość failure i warning, spowodujemy, że step, w którym wywołujemy actiona, sfailuje, gdy w wynikach analizy znajdą się jakieś errory czy warningi. No i taką właśnie konfigurację zastosujemy. Dodajmy więc teraz dodatkowy parametr, uruchommy ponownie workflow i zajrzyjmy do logów. Cóż, tym razem mamy błąd, ale fail joba spowodował, że nie został wygenerowany kolejny krok, w którym raportowane są wyniki analizy w formie adnotacji. Co więc możemy z tym zrobić? Pierwsze, co przychodzi do głowy, to parametr continue on error, ale tutaj wrócimy trochę do punktu wyjścia. Moglibyśmy użyć tego parametru, jednak na koniec należałoby zbadać, jaki był wynik pracy joba, którego error pominęliśmy, i w przypadku faila przekazać tą wartość jako wynik pracy joba. Musielibyśmy w tym celu nadać ID stepowi, gdzie wywołujemy nasz action z parametrem continue on error, a następnie, korzystając z pewnego polecenia, w ostatnim stepie sprawdzić, jaki był jego output, i zwrócić odpowiedni parametr. Wyglądałoby to mniej więcej tak. Możemy też rozwiązać ten problem w nieco prostszy sposób. W GitHub Actions możemy zmusić jakiegoś joba do wykonania kolejnych stepów, pomimo że jakiś wcześniejszy step sfailował. Natomiast stepy są wykonywane z zachowaniem tego wcześniejszego faila jako końcowy wynik pracy joba. Dla stepów, które chcemy, by były wykonane pomimo faila poprzedniego joba, możemy podać parametr if always. Sprawdźmy więc, jak teraz to zadziała. Świetnie, action działa tak, jak sobie tego życzymy. Cofnijmy więc zmiany mające wywołać błąd i sprawdźmy działanie dla poprawnej konfiguracji. Na koniec chciałbym, by w tym projekcie były sprawdzane również pliki z napisanymi testami. Lokalnie wykorzystywałem do tego target z podaną bazą kompilacji. Chcąc teraz wykorzystać to samo podejście, musielibyśmy stworzyć osobny step, gdzie wpierw zcheckoutujemy repozytorium, następnie wygenerujemy bazę kompilacji i dopiero sparametryzujemy actiona CppCheck Annotation Action, korzystając z parametru Additional Arguments. Możemy jednak osiągnąć ten cel w prostszy sposób. W stworzonym jobie wystarczy, iż dodamy do wartości parametru sources folder z napisanymi testami. W praktyce da nam to taki sam efekt, czyli zweryfikujemy pliki testów i źródeł.
Zaimplementujmy więc takie rozwiązanie. Zrobimy to, zaczynając od właściwej definicji targetu na maszynie lokalnej. Następnie przeniesiemy konfigurację do naszego workflow, przetestujemy wszystko i usuniemy zmiany wprowadzone na potrzeby testów. W tym miejscu, po nieco dłuższej chwili niż na filmie, okazało się, że action nie parsuje przekazanego argumentu sources tak, by wykrywać kilka ścieżek, co nie do końca jest kompatybilne z dokumentacją CppChecka. Poprawiłem więc szybko w kodzie actiona tą niedogodność i zmieniłem wywołanie actiona w jobie do poprawionej wersji w moim repozytorium.
Ok, skoro więc wszystko działa w tym jobie, możemy przejść do ostatniego etapu testowania kodu, czyli weryfikacji złożoności cyklomatycznej. Do tego celu wykorzystamy Lizarda i actiona Lizard Runner. W tym przypadku sprawa jest naprawdę prosta. Zakładając, że nie skupiamy się teraz na tym, czym jest code complexity, ani jak należy, czy też można ustawić Lizarda, wystarczy wywołać actiona i przekazać te same parametry, które mamy zdefiniowane w targecie na maszynie lokalnej. Opisując teraz w telegraficznym skrócie działanie tak skonfigurowanego narzędzia, Lizard ma zgłosić błąd, jeśli złożoność cyklomatyczna przekroczy 12 lub ilość linii kodu w jakiejkolwiek procedurze przekroczy 30 lub ilość argumentów przekazanych do jakiejkolwiek funkcji przekroczy 4. Dodatkowo ustawiamy język analizowanego kodu na CPP, to głównie z braku opcji dla C, i podajemy flagę V, by uruchomić narzędzie w trybie verbose. Korzystając teraz z dokumentacji Actiona, zaimplementujmy go w naszym pipeline CI, przekażmy te same parametry konfiguracyjne, a następnie uruchommy workflow. Sprawdźmy jeszcze, czy Action wykryje przekroczenie nałożonych limitów.
No i to już wszystko, jeśli chodzi o sprawdzanie kodu pod kątem złożoności cyklomatycznej. Skoro temat narzędzia złożoności cyklomatycznej kodu mamy zamknięty, możemy płynnie przejść do wygenerowania raportów z tej właśnie weryfikacji. Sam raport będziemy w tym kroku zapisywać jako plik HTML w postaci artefaktów do pobrania. Format jest nieprzypadkowy, ponieważ w kolejnych poradnikach pokażę, jak można automatycznie opublikować taki raport na stronie projektów GitHub Actions. Wróćmy jednak do naszego obecnego joba. Ponieważ Lizard sam w sobie albo dokonuje weryfikacji, albo generuje raport z wynikiem tej weryfikacji, tak naprawdę musimy skopiować joba Run Code Complexity Check i podobnie jak w targecie na maszynie lokalnej, dodać jeden parametr, który wygeneruje nam raport. Następnie przy wykorzystaniu znanego już actiona możemy go zarchiwizować, dzięki czemu będziemy mogli później go pobrać. Ponieważ jednak wywołujemy tego samego actiona z tymi samymi parametrami w dwóch miejscach, dodajmy jeszcze jedną rzecz. Przekażmy parametry tego actiona jako stałe, które zdefiniujemy na początku workflow. Dzięki temu będziemy mogli ich używać w dowolnym jobie, a w przypadku zmiany wystarczy wyedytować je jedynie w jednym miejscu, co zmniejszy możliwość rozjechania parametrów weryfikacji względem parametrów użytych do wygenerowania raportu. Aby to uzyskać, możemy posłużyć się parametrem env w sekcji, gdzie parametryzujemy workflow. Po użyciu parametru env wystarczy wyjustować nasze zmienne środowiskowe i przypisać im wartości. Teraz po prostu podmienimy wartości parametrów obu actionów stworzonymi zmiennymi. Po wprowadzeniu tej zmiany uruchommy workflow i sprawdźmy, czy wszystko działa.
Niestety pojawił się błąd i muszę przyznać, że ogólnie w tym przypadku nie trafiłem najlepiej z wyborem actiona. W dużym skrócie, po zgłoszeniu tego błędu autor nie podjął tematu, choć rozwiązanie było naprawdę proste i szybkie w implementacji. Poprawiłem więc actiona we własnym zakresie i otworzyłem pull request z informacją, iż rozwiązuję zgłoszony przez siebie problem, prosząc jednocześnie o aktualizację actiona. Finalnie pull request nadal jest otwarty, a ja, cóż, podmienię teraz odwołanie do actiona na odwołanie do forka poprawionej wersji, podkreślając, że cały mój wkład w tego actiona można sprowadzić do dodania jednej linijki kodu. Po naniesionej poprawce i ponownym uruchomieniu workflow pobierzmy jeszcze wygenerowany plik i sprawdźmy jego zawartość. Wygląda na to, że raport został poprawnie wygenerowany. W takim razie pozostał nam już tylko ostatni krok, czyli wygenerowanie raportu pokrycia kodu testami. Z tych samych powodów co wcześniej, ponownie wygenerujmy go w formacie HTML i również zapiszmy jako archiwum. Do tego celu wykorzystamy poznanego już wcześniej actiona Gcovr Action. Najpierw skopiujmy job Run Code Coverage Check. Następnie zajrzyjmy w dokumentację i dodajmy parametry, które wygenerują nam raport w żądanym formacie. Teraz dodajmy jeszcze krok archiwizacji raportu, a następnie uruchommy workflow i sprawdźmy wyniki pracy joba. Ponieważ ustawiłem parametr HTML details na wartość true, raport będzie składać się z kilku plików. Stwórzmy więc dla niego osobną lokalizację i uwzględnijmy to w zapisie artefaktów.
Jest jeszcze jedna rzecz, na którą dopiero teraz zwróciłem uwagę, a tyczy również wcześniejszego joba weryfikującego pokrycie kodu. W przypadku tej biblioteki interesuje nas pokrycie dla folderu source. Jak jednak widać, w raporcie narzędzie dodało też analizę dla plików z samymi testami. Najprostszy sposób, by to teraz poprawić, to użycie parametru exclude dla actiona Gcovr Action i podanie do niego wartości test. A skoro jesteśmy już przy poprawkach, to pozbądźmy się też warninga od joba Run Code Complexity Check, zmieniając wywołanie na actiona z naniesionymi poprawkami w jego kodzie. Jak widać, job wykonał swoje zadanie jak należy. Na koniec pozostało nam jeszcze poprawienie zakomentowanego w trzecim poradniku wyzwalacza, zakomitowanie całości oraz dodanie do projektu poprzez pull request. W tym momencie możemy oficjalnie stwierdzić, iż stworzyliśmy prosty pipeline CI i zaimplementowaliśmy go w projekcie embedded. To jednak nie koniec tego cyklu poradników. Chciałbym jeszcze podzielić się kilkoma ciekawymi rozwiązaniami w ramach automatyzacji w projektach embedded z wykorzystaniem GitHub Actions. Ponieważ jednak każdy z wątków, które przychodzą mi do głowy, to temat na co najmniej kilka poradników, to chciałbym Was zapytać, co interesowałoby Was najbardziej. Dajcie proszę znać w komentarzach pod tym filmem, który z wymienionych wątków interesowałby Was najbardziej. Pierwszy wątek dotyka tematów takich jak automatyczny deploy strony projektowej z dodanymi raportami, dokumentacją projektową i tym podobnym. Mówimy tutaj o deployu w usłudze GitHub, czy na przykład przesłaniu wyników pokrycia kodu testami do usługi takiej jak chociażby Coveralls. Drugi wątek to na przykład konfiguracja serwera self-hosted i dodanie do pipeline'u CI wzorca jobów do uruchamiania testów na sprzęcie wraz z jakimś bardzo prostym przykładem takich testów na jakimś prostym projekcie.
Trzeci wątek to kwestie związane z porządkiem i zabezpieczeniem repozytorium, czyli na przykład zabezpieczenie poszczególnych gałęzi, automatyczny release i tego typu operacje w naszym repozytorium. Jestem naprawdę ciekaw, czy któryś z zaproponowanych tematów Was zainteresuje, a co za tym idzie, czy i kiedy pojawi się kolejny poradnik. Czekam więc na Wasze komentarze, licząc, że spotkamy się niedługo w kolejnej części poradnika. Dzisiaj natomiast dziękuję już za uwagę i pozdrawiam.